Siema widzowie, dzisiaj sobie wylądujemy tym oto airbusem A trzysta dwadzieścia w Warszawie. No i mam dla was ważne info. To jest przedostatni film na tym kanale w tym roku. No bo będzie lot z Warszawy do San Francisco dwudziestego czwartego grudnia, to jako prezent jakby, też taki trochę. I będzie lot z Warszawy do San Francisco.
Overspeed. Overspeed.
Znaczy nie, sorry, z Paryża do San Francisco. Nie. Z Warszawy do San Francisco sobie polecimy. No i jest czternastego grudnia. No i już jutro na przykład nie będzie filmu. szesnastego grudnia, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego, dwudziestego trzeciego. To nie będzie już filmu żadnego.
Two thousand five hundred.
Znaczy będą filmy jeszcze te stare, ale nie będzie wrzu- nie będą wrzucane filmy na kanał. Ale dwudziestego czwartego grudnia będzie film z Warszawy do San Francisco, lot. Z Warszawy do San Francisco. I to jest, widzowie, przedostatni film. Dziękuję wam za te łapki w górę, za te dwieście, prawie trzysta subów, za te samoloty. No i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej subów i łapek w górę. No i podziękuję wam za te wszystkie łapki w górę. No i subskrypcje i za te wyświetlenia. No i my sobie lądujemy tutaj w Warszawce. Jakby co to widzowie, ja mogę się opóźnić i mogę wrzucić ten film z Warszawy do San Francisco troszkę później, bo się nie wyrobię, żeby nagrać to w dziesięć dni. Oczywiście będzie bez cięć, znaczy będzie pewnie cięcie, bo maksymalnie można nagrywać dwanaście godzin, więcej już nie, nie da się. Więc pewnie tam wytnę z dwie godzinki. W Hawajach też musiałem dwie godziny wyciąć.
One thousand.
Wiecie widzowie, w Hawajach trzeba też było dwie godziny wyciąć, bo to normalnie trwało czternaście godzin, ale skróciłem do dziesięciu. No bo normalnie jakby tego nie było, limitu, to by czternaście godzin ten film, film z, z Warszawy do Hawai trwał.
Ale na Hawajach taka piękna przygoda była, jak lecieliśmy. Tylko mam nadzieję, że jak będziemy lecieć do San Francisco, to nie będzie tyle nocy.
Five hundred.
Bo ta noc jest szczerze później trochę, znaczy jest denerwująca trochę. A ty co mi kurde tutaj...
Four hundred.
A nie, dobra, zatrzymał się chyba.
Three hundred.
No co mi wjeżdża na pas tutaj, jak ja tutaj ląduję?
Two hundred.
No i a, i siódmy dzień czekania przestaną mi dawać pełną moc przy lądowaniu.
One hundred. Sixty, fifty, forty, thirty, twenty. Retard.
Dobra, miękkie, krąg wsteczny, hamujemy. Za wcześnie wiem, ale git.